Witam was widzowie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Podlascy Sąsiedzi. Słuchajcie, jest tutaj ze mną sąsiad, on już lata przygotowuje zestawy, ale jeszcze jest jedna rzecz do pokazania.
Taś, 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 taś.
Sąsiad!
Taś, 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 taś.
Sąsiad!
Taś, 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 taś. No, o, cześć.
Sąsiad, ruszamy dzisiaj w pole, ale słuchaj, jeszcze jedną rzecz przygotowałem. Przyjedzie dzisiaj ekipa pewna. Ale to ci zaraz wszystko opowiem, tylko słuchaj, najpierw pokażmy widzom, co żeśmy kupili w ostatnim odcinku.
Jaka?
Zobaczcie widzowie, z sąsiadem wydaliśmy ostatnio, słuchajcie, pieniędzy siedemdziesiąt trzy tysiące, tak sąsiad?
Już tylko ja muszę, ja muszę dokonać pewnego czynu.
Mieliśmy ostatnio trochę zarobione, ale to widzieliście pewnie w poprzednich odcinkach.
Yy, no, siedemdziesiąt, tak, Renówka siedemdziesiąt trzy.
A jeżeli chcecie zobaczyć odcinek właśnie z zakupu nowego nabytku, to zapraszam do kanału, na kanał do sąsiada. Link macie oczywiście w opisie. No i zobaczcie, kupiliśmy, kupiliśmy ostatnio taką renóweczkę za siedemdziesiąt trzy tysiące z turem i gościu jeszcze dał nam w zestawie tą przystawkę.
Kanał Dziejuś, zapraszam.
Myślę, że spoko zakup, tym bardziej, że ona ma sto dziesięć koni, chyba coś takiego.
Fajna renówka. Ja chwilę pojeździłem nią. No to kurde, szczerze, zajebiście się nią jeździ.
Fajna sprawa, no i dużym usprawnieniem będzie ten tur, nie? Tym bardziej, że my mamy zamiar robić sobie tą, y, robić sobie ten biznes na, na belach, żeby to pobelować, posprzedawać tą słomę. No widzicie, mocy ma fest, także myślę, że był to dobry zakup.
Zobacz, ile to mocy ma. Patrz.
Dzisiaj możemy to w sumie wytestować.
On nie pyta.
No nie pyta. Nie pyta całkiem. No i zostało nam sto pięćdziesiąt dwa tysiące.
O, czek, coś truka.
O, i właśnie, coś truka. Przyjechała ekipa. Słuchajcie, ekipa budowlana.
A co to za ekipa? Weź mi w końcu powiedz, bo ja się nie mogę doczekać.
Sąsiad, no znalazłem na internecie ta spoko ofertę.
Oni chyba do mnie, do mnie przyjechali. Do mnie przyjechali.
No tak, bo to będzie i u mnie, i u ciebie, będzie renowacja.
Dzień dobry.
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 To zaraz się wszystkiego dowiesz,
Dobry, dobry.
Co, będą myć te elewacje?
sąsiad. Panowie, <laughs> nie, sąsiad.
Dobry.
Panowie, e, w sprawie, w sprawie tego żwiru, tak?
Dobry, dobry. Tak jest, żwirek.
Jakiego żwiru?
E, no my z sąsiadem, sąsiad jeszcze nie wie, to taka niespodzianka. E, sąsiad, e, chodź na słowo, ja ci wszystko objaśnię.
No dobra. Poczekajcie panowie chwileczkę, dobrze?
Poczekajcie panowie, przeproszę was na chwilę.
Sekundkę.
Dobra, dobra.
Sąsiad, e, ogarnąłem ekipę w fajnej cenie. E, zerwą nam tutaj, wiesz, tą nawierzchnię, te błoto, trawę i położą tutaj, ugniotą elegancko, sprawnie żwir.
No.
Żeby, wiesz, fajne odprowadzenie wody było, żeby czysto było na gospodarstwie, żeby trawy nie trzeba było kosić.
No dobra.
Chociaż tutaj na podwórkach.
No w sumie może i racja.
Za stodołą niech już na razie jest jak jest, bo to drogi interes, ale tutaj myślę, że warto będzie zainwestować. No i ugadałem, ugadałem się z nimi na piętnaście tysięcy, z tym, że oni tam już gadali.
A to ile za to płacimy? Ile?
No co, za dużo?
No ja nie wiem. I żwir taki drogi jest?
Wiesz, to, to tak, no żwir żwirem, wiesz, tak kruszywo, ale chodzi o to, że...
Ale robocizna.
Ale no tak, ale zobacz, ile ziemi oni muszą tutaj zerwać i to wywieźć, no nie? Później to wszystko zagęścić, no robocizna też swoje kosztuje, oni mają też sprzęty i tak dalej, nie? Paliwo, dojazd, dowóz tego wszystkiego.
No w sumie tak, dobra. No to w sumie nie, nie jest taka zła cena, jak to przemyślałem.
No ale najważniejsze jest to, że oni powiedzieli, że chwilę i to będzie ogarnięte.
To oni co dzisiaj to zrobią wszystko?
No dobra, zaraz zobaczymy, zaraz się dogadamy, no ale tak, gadali przez telefon, nie?
No to dziwne.
Panowie, no i jak tam, jak to tam będzie? Dacie radę dzisiaj zrobić?
No panie, nie ma rzeczy niemożliwych.
No da radę, tylko
Tylko?
powie pan dokąd. I od...
No ja wam wszystko obja- objaśnię, zobaczcie. Ja bym chciał, żeby tak tutaj na wejściu było. Tutaj, od drogi, od drogi tutaj oczywiście.
Od płotu? A, od drogi.
I tu za płotem, koło domu, wszędzie, żeby tu był żwir. Żeby tu nie było mi tej trawy, tą trawę mi powydzieracie, błoto pozbierać. Tutaj, wszędzie, wszędzie. Tutaj może zostać taki ogródek u sąsiada, myślę, że tutaj niech jest.
No, tak.
Ale tutaj, żeby do szklarni był do, dojście na żwirem, tutaj pod huśtawkami, tutaj wszędzie, żeby był żwir. Tutaj, tutaj. I ja myślę, że tak... Mm, dotąd, dotąd myślę, no.
Dotąd, do końca, do tego budynku.
No tak o, dobra.
Tak, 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 dotąd.
Do tego budynku.
To
No i teraz tutaj zostaje tak jak jest.
Dobra.
I teraz na tamtym podwórku, zobaczcie.
Trawa. A to trzeba wszystko poprzestawiać mam tutaj, czy wy sobie poprzestawiacie, panowie?
O.
To przestawiamy
Myślę, że dacie
jak są kluczyki,
spokojnie.
sobie radę, nie?
to przestawiamy.
No i zobaczcie, tak samo tutaj analogiczna sytuacja. Tu na wjeździe, żeby było poogarniane. Tu do domu, żeby było dojście. Tutaj wszędzie, żeby trawy mi nie było. Tutaj też, żeby było poogarniane. No i tak do bramy, na równo z bramą tutaj.
Dobra, my się nie znamy, tak?
No i powiedzcie, bo ja tam, nie wiem, czy to z wami rozmawiałem, czy z szefem jakimś.
Dobra.
No i było mówione, że jak ja tam podałem w metrach mniej więcej, to było gadane, że koło piętnastu tysięcy, tak?
No tak.
No tak, to wie pan, to może zawsze się zmienić, to zależnie od roboty będzie, czy to będzie trzeba grubo, czy to będzie mała warstwa do zerwania, czy duża warstwa.
No dobra.
Pod koniec roboty się zgadamy, to wie pan, tysiąc...
No dobra, no w porządku. Ale, ale żeby później nie było tak, żeby się, że się cena zmieni, nie wiem, na załóżmy dwadzieścia pięć tysięcy, czy dziesięć tysięcy by sobie
No
Nie, tak to
dodacie.
właśnie.
nie będzie. Ja podejrzewam,
Nie?
Wszystko jest możliwe.
że jakby już to coś było, to tysiąc, dwa, trzy
Te widełki jakieś poprosimy.
A, dobra, dobra, no to jak tak, to w porządku, to, to możemy się tak dogadać.
maksymalnie byłoby więcej, nie? Wstałem.
Jak tak, to okej.
No to wie, bo, bo to jest, nieważ, to jest nie wiadomo, jak jest warstwa po tym, nie?
No ja rozumiem, ja rozumiem.
To wtedy będzie wiadomo, czy to będzie trzeba gruby, czy to...
Dobra, słuchajcie, to ja wam dam wolną rękę.
Ty sąsiad, mo- możemy ich zostawić tutaj samych?
Myślę, że tak, no. Chłopaki, ja bym dał wam wolną rękę, bo tu co, jeszcze jakiś sprzęt pewnie dojedzie i w ogóle, nie?
Dobra.
A czy o tam zaraz ma właśnie być ciężarówka, nie? U nas.
No bo nam się, nam się zejdzie ogólnie na polu i w ogóle.
Tam poogarniamy to.
Ale to co, jak my już wrócimy, to to będzie ogarnięte?
Dobra. Za ile panowie będą mniej więcej?
Powinno być.
No myślę, że parę godzin nam zejdzie, no bo to trochę będzie czasu,
No
No to
nie?
na, na pole jedziemy, no.
obstaw... Zichu. To co, z dwie godziny zerwanie wszystkiego mniej więcej.
No.
No, jakoś tak.
Tam z godzinkę wywrotki by przyjeżdżały. My to wszystko porozgarniamy i gotowe.
No to jak tak, no to...
No, pewnie tak.
No dobra, co by nie było,
No.
No co, nie, nie będziemy przedłużać, lecimy, pa- panowie.
myślę, że... No, dobra. To panowie, wy tam działajcie.
Dobra. Jak coś to kluczyki są w środku? Ciągników? Żeby poprzestawiać.
Tak, tak, jest.
Tak, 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 tak.
I
Dobra, dobra.
Maszyny jakoś tam...
ma tu mi nic nie zginąć.
<laughs> Gdzie już, spokojnie.
Dobra.
Spokojnie.
Dobra.
Kamerki mamy, to możemy później pokazać, co my robiliśmy.
Dobra, dobra, na spokojnie, ty sąsiad żartował.
Tylko będzie, jak będziemy piwa pić, to tam, wiecie, wytniemy to.
No nie, na spokojnie, to my też w robocie sobie lubimy czasami, wiecie? To akurat...
Tylko butelki
A, dobrze.
O to, o to my nie mamy problemu.
pozbierać.
Butelki tam do pole polecę, dobra?
Gdzie?
Nie, bo tu pola dookoła nasze wszystkie.
To nie ma nawet takiej opcji.
E, sąsiad.
No.
Gdzie ty jedziesz renóweczką?
No właśnie szukam przyczepy, nie wiem gdzie
Panie, a tutaj jest tutaj o
Tu
przyczepę postawiłem.
ten koszyczek można?
jest, tutaj jest.
Co można?
Ten koszyczek buteleczki.
Możecie. Da, wal, walcie tam w ten koszyk to.
Dobra.
To u sąsiada pod chałupą to on
Ta.
Jak będzie zapełnione, to nie, to nie my.
i tak... Sąsiad to i tak, i tak akurat niezły żul jest, więc...
Dobra, walta tam. E!
No przepraszam sobie.
Ale to bez takich, dobra?
Ja żartuję, dobra, podczepię, nie marudź.
Poczekaj.
Czekaj, bo tu trzeba dyszel naprostować. Bo ja tak podjechałem trochę, wiesz, po krzywemu.
Jak cię Majda.
Tak cię majda trochę, no.
Weź to mi dyszel.
Weź. No.
Czekaj.
Ty. Wiesz co mi się wydaje, że w tej renówce to zaczep jakiś sztywny.
Nie, już.
Dobra, bo się bałem, że zaczep sztywny w renówce nowej.
Nie.
To co, ty jedziesz renówką, a ja pojadę tym, Vistulą?
No tak, pewnie.
O, czekaj, bo oni mi Vistulę przestawiają. Panie, daj Vistulę, bo ja muszę nią jechać na pole.
A,
A co oni się tu
Matko boska.
trzyma.
wyrywają?
Już oni chcieli w żniwa chyba lecieć.
Umówić.
Oni w żniwa chcieli Vistulą lecieć już chyba.
<laughs> Ty, ta. Weź malucha przed bramę wystaw, co?
Ale...
Przed bramę go.
Ty, on już przestawia, on już przestawia.
A, a to chłop, myślałem, że to ty w tym maluchu. Dobra.
Tak, no oni, oni się za robotę wzięli, ja ci mówię, u nich to ekspres jest. To, wiesz co, mi tak, mi tak szczerze się wydaje, że u nich to serio będzie, zanim my wrócimy, to będzie zrobiony żwir, nie?
Ty, to i dobrze, słuchaj.
Ale firma...
Wiesz, na które pole jechać?
Firma solidna. No właśnie nie, ja tu wyjadę na...
Dziko, na drugi gaz poleć!
Zobacz, jak to się dro coś. Dobra, a sąsiad, gdzie ty jesteś tą renówą? A, jedziesz już, dobra.
Za tobą, za tobą.
To ja tu wyjadę na drogę, zjadę do boku i ty poprowadź. Bo ty mówiłeś, że jedziemy na twoją, nie? Na twoje pole.
Słuchaj, czym więcej teraz zrobimy, to będziemy więcej picia.
Tak, no.
Więc dawaj szybko.
Dobra.
Dobra, prowadź, sąsiad. Tylko wiesz, tak powoli, bo ja wiem, że ty nowym sprzętem teraz rozpędzony będziesz jechał.
Już.
Ale to trzeba powoli, bo...
No kurde, wiesz jak to, wiesz jak to idzie?
Ja wiem, ale Vistula, wiesz, że ona nie domaga aż tak szybko, nie? To kombajn jest, nie wyścigówka.
No tak, to wiem.
Także po spokojnemu, sąsiad, po spokojnemu.
Ty, teraz trzeba nowe przyczepy pokupować.
Oj, kurde.
Terenówka większa od przyczepy.
Wiesz co? Trzeba będzie, odzywałeś ty się do, tam, do, do kogoś w sprawie tego finansowania? Czy ja mam zadzwonić tam po znajomych?
Mm.
Może niechby ktoś przyjechał, kurde, nam doradził i w ogóle.
No tylko co gadałem, ale to była taka, wiesz, luź, luźna gadka to była, to nie było nic takiego zobowiązującego, nie?
No, no właśnie, trzeba było, wiesz, się zorientować, jakiś kontakt złapać. Ktoś znajomy może by przyjechał, to by nam tam podoradzał i w ogóle, nie?
Trzeba, bo my tak gadamy, gadamy, takie...
No ale wiesz, jeżeli to rzeczywiście by byłoby po dwieście tysięcy na łebka, to popatrz, czterysta tysięcy dofinansowania na drodze nie leży, nie?
Wiesz.
I wtedy rzeczywiście można byłoby pomyśleć nad wyrównaniem tej łąki twojej przy gospie.
No nie.
Tam by można było utwardzić jakoś tą powierzchnię i postawić jakąś fajną e, chlewnię, nie?
No. Chleb. No chleb trzeba postawić.
To, to by była spoko sprawa jednak.
I tutaj te, o tu te pole.
No ale ja wiem, że my mamy teraz kurde tyle roboty i w ogóle, że to ciężko aż się zebrać.
Tu, czekaj. Poczekaj, hamuj. Jeszcze ja tu bym sobie wjechał tutaj.
Dobra.
O.
A ja tu zajadę i od razu pole, kurczę.
Ciekawe, jak to będzie sypać z tego pola. Powinno być dobrze, wiesz, ale...
No ja mam nadzieję, że tu ładnie będzie szło. O, zobaczcie, mamy sto pięćdziesiąt dwa tysiące mamy na koncie.
Czy ładnie szło? No. Będzie ładnie sypać.
No i z tego pójdzie, ile pójdzie z tego?
Mm.
piętnaście, tak? Wstępnie ugadane.
piętnaście, no.
No ale z tego, co oni gadali, to tam może coś odejść. I że będzie trzeba...
No to liczmy siedemnaście, no. Nawet.
siedemnaście, no to niech siedemnaście. No to co, wtedy będziemy mieli sto trzydzieści pięć tysięcy. No to nadal sporo kasy.
No, no to, no to czterysta, czterysta dofinansowania sobie policz, nie?
A jeszcze i zboża będzie sporo do sprzedania. No ale to wiesz, dofinansowanie nie możemy tego liczyć jako taki zysk czy coś, bo dofinansowanie trzeba zainwestować, nie?
No nie, tylko nie mówię o zysku, tylko o pieniądzach, które właśnie możemy zainwestować.
A, no rozumiem, rozumiem. E, kolejna rzecz, to dojdzie jeszcze nam kasy.
Ile taka, ile taki chlew może kosztować, żeby to zbudować?
Kurde, nie wiem.
Właśnie nie orientuję.
To też by trzeba było się spod-, z, z jakąś ekipą budowlaną, wiesz, zgadać i w ogóle oni by tam wy-, wyliczyli. Zależy też, myślę, że na ile...
Poczekaj, może na telefonie sobie posprawdzam.
No to weź posprawdzaj. Bo to też zależy, wiesz, y, na ile my tego bydła, na ile tego, na ile tych świń byśmy chcieli, nie?
No to myślę, że z pięćdziesiąt na mniej.
Wszystko. pięćdziesiąt świń. No też, no... Świnie to akurat trzeba ilościowo cho-, chować, jeżeli chce się, wiesz, z tego mieć zysk, nie?
Yy... Okej, poczekaj.
Bo krów to to możesz mieć mniejszą ilość.
Szacunkowy koszt inwestycji to około czterysta pięćset tysięcy złotych za budynek wielkości około czterystu metrów kwadratowych.
Ja pierdzielę. Nie no, ale to duży, czterysta metrów to ogromny.
No to... No.
To my aż takiego chyba byśmy nie chcieli, co?
No to, to wiesz, no to czterysta pięćset to akurat tyle mamy, nie? Więc myślę, że tą chlewnię będzie można...
Nie, no to wtedy na luzie.
I to taką wielką, no ale takie duże aż nie potrzebujemy, więc jeżeli mówimy to jakiejś mniejszej...
No nie, ja myślę, że tak... Taką skromną, ale, ale też nie małą, nie?
No nie, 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 nie. To broń Boże, żeby jak była mała. No ja bym to postawił na tej łące, którą mam przy domu sobie.
No tak, tak, tylko wiesz...
Szczerze, ten chleb może całą tą łąkę zająć.
Tylko wiesz, tam dojdzie dodatkowy koszt, bo tamten teren trzeba przygotować, no bo to jednak była ziemia rolna. Tam trzeba to wszystko będzie utwardzić, wyrównać, wymienić podłoże, no to to, to na pewno koszta dojdą dodatkowe, nie?
Utwardzić, tak.
No i też później zakup zwierząt.
No ale to wiesz, to na, na pewno będzie taniej niż te czterysta pięćset tysięcy.
No na pewno. No ale, ale zakup zwierząt dodatkowo, nie?
Więc... No jakby tak ze wszystkim tych czterystu się zamknąć, to będzie spoko, myślę.
Ej, dobra, musisz podjechać, stary.
Biegnę.
Musisz podjechać, ja już tą fulę.
Ty, to sy dobrze sypie.
Dobrze, no zobacz. Jeden przejazd i, i jedna czwarta, jedna piąta.
No kurde.
To naprawdę ładnie jest.
To my zaraz będziemy chyba na pieniądzach spać, sąsiad. Tak jak tak patrzę, to naprawdę to super idzie wszystko.
Ty, ale tak jak na razie, to zobacz, my te, nic sobie tak jakby nie odkładamy czy coś, tylko wszystko inwestować się staramy, nie?
Serio. A co, co tu mamy odkładać na razie?
No ale tak trzeba, tak trzeba, żeby wiesz. Trzeba grzebać, żeby... Nie. Trzeba je, żeby z biedy się wygrzebać.
Tak.
Dobra, cyk. Stój, stój, stój. Dobra, się wysypie. Yy, no i też dodatkowe pieniądze, bo to, to nie jest, to nie jest, że tak powiem, koniec zysków, nie? Bo dodatkowe pieniądze dojdą...
Ja tam ci świecę, żebyś dobrze widział.
No, no, no. Dodatkowe pieniądze dojdą tak. Sprzedaż zboża kolejna, bo pól jeszcze mamy parę do skoszenia.
No tak. No to z trzydzieści koła znowu.
Sprzedaż słomy, bo cała słoma nam nie będzie potrzebna. Chociaż będzie trzeba jej zostawić więcej niż na początku liczyliśmy. No bo skoro mamy zamiar, wiesz, hodować świnie, no to, to tej słomy będzie potrzeba dodatkowej ilości, no nie?
No tak, no.
E, no i dodatkowo, e, co jeszcze?
No tak, tak, tak.
Jeszcze można na jakieś usługi się wybrać czy coś. No i też planujemy tą Wistulę sprzedać. Jeżeli wszystko pokosimy i w ogóle, to sprzedajemy Wistulę. Dobry pomysł? Tylko to też będą takie pieniądze, które będą musiały być zamrożone jakby, no bo musimy na kolejny sezon kupić sobie jakiegoś bizona. Ale to już tak po, po sezonie, najlepiej, nie wiem, może gdzieś okres zimy czy coś, żeby...
Ta, no bo jak już skosimy, to po co nam?
No, ale żeby to było, wiesz, w czasie, żeby to było w czasie posezonowym, żeby to tańsze było, nie?
Po co nam kombajn? No oczywiście. Ty. A jakby tak kupić sobie jeszcze ten jeden kombajn na wypożyczenie. Dużo osób chce wypożyczyć kombajn.
I... I żeby co, żeby wypożyczać na zarobek?
No.
Kurczę, nie wiem, ale to też jest ryzyko.
Jakby coś takiego zrobić?
A jak ktoś ci zepsuje czy coś, to trzeba jakoś dodatkowo ubezpieczać może. Nie, ja to bym się w to nie bawił, tak szczerze.
Myślisz, że nie?
Nie, ja bym to odpuścił.
No może i racja, może i racja.
Już ja bym bardziej preferował, nie wiem, jakieś usługi cho- chodzić czy coś, żeby komuś coś tam robić i tak dalej. Ale żeby, ale żeby nie...
No. No ale pomyśl, że ten chleb to też jest inwestycja. Jak tam będzie z pięćdziesiąt świń, to się one się będą rozmnażać, będziemy sprzedawać, no to też będzie dobra kasa z tego.
No tak, no to będziemy sprzedawać. Yy, tak samo mleko sprzedajemy z, z mleka za, cały czas tam. Aktualnie z mleka, słuchaj, z mleka mamy zysk tak około dwudziestu, dwudziestu, dwudziestu pięciu tysięcy miesięcznie, no nie?
Z jajuszek.
Więc jest spoko.
Ile masz?
Yy, pięćdziesiąt procent. Ale to nie dojadę do końca.
A, no to to już jakoś gorzej posypało, co?
Nie dojadę do końca, nie ma szans. Ale zobacz, my właśnie z tego mleka sporo zarabiamy, nie?
No bo to renówkę to jeździć. No dlatego też może trzeba rozbudować tą oborę.
Ale wiesz co? Ja to myślę, żeby zysk z mleka na razie w ogóle trzeba go odkładać, odkładać, bo ja bym chciał kupić pole.
No.
Jak już skończymy żniwa i w ogóle, ja gadałem z chłopem.
Kolejne pole chciałbyś kupić?
Tak, ale wiesz które? Tylko to będzie duża inwestycja.
No.
Te pole koło nas z kukurydzą, co gościu ma.
No. A to z kukurydzą chciałbyś się kupić od razu?
I żeby je kupić, tak, z kukurydzą bym chciał kupić.
Ale ja nie wiem, czy on się na to zgodzi, bo on, on chciał sprzedać te pole.
No, a czym, czym my to, o czym my to zbierzemy?
No kurde, to nie problem. A ile to jest wynająć firmę? Słuchaj, firma ci przyjedzie, wykosi, firma ci to zawiezie i jeszcze ugniecie, także to, to nie ma problemu.
No. A, no to chyba, że tak. No to jak tak, to, to jak najbardziej.
Tylko wiesz, to też kosztuje, nie? Ale mimo wszystko bardziej się będzie opłacać, nie wiem, wynająć firmę do skoszenia, niż mielibyśmy swoją sieczkarnię kupować.
Mhm.
No ale przy naszej ilości bydła, no to nie opłaca się swojej sieczkarni inwestować.
Nie, no, no to, no tak, no to racja.
Bez sensu totalnie.
Wiesz co, nie podumaliśmy, mogliśmy drugą stronę kosić, żeby...
No, mogłem, mogłem, nie podumałem. dziewięćdziesiąt osiem mam.
No.
Dobra, stój. No, rozkładam już. Nie podumałem właśnie. Dobra, bo ty i tak nie cofniesz tym. Bo ty nie, ty nie specjalista w to.
Cofnę. A ty byś cofnął?
Ja nie. Bo ja też nie specjalista.
Trochę nie wycelowałeś, sąsiad. <laughs> Dobra, syp tak.
Dobrze, nie, ja to wszystko miałem zaplanowane. Ja to wszystko miałem zaplanowane, żeby tak było.
Tak, no to z przodu sypaliśmy, teraz trzeba z tyłu, żeby równomiernie masa.
Ty, a ile ty masz na tej przyczepie? Połówka już jest, czy nie?
Ty, no gdzieś na moja to jest połowa.
No to dobrze.
Więc myślę, że to jedna przyczepa z tego pola będzie.
Ja to tylko, wiesz co, mam nadzieję, że ta Vistula do końca wytrzyma już żniw, że ona się nie posypie w cholerę.
Wytrzyma, jakie ostatnie re-, ten. Robiłem renowację, wszystko ogarniałem, po tym ostatniej akcji to musi.
No, ale właśnie, dobra już, możesz odjeżdżać. Ja właśnie po tej ostatniej akcji ci powiem, że mam lęki co do tego, czy ona wytrzyma, czy nie.
A ja nie, bo ja wiem, że teraz wszystko nówka, nówka sztuka w części porobione.
Ale popatrz, że nic my, nic my wtedy złego nie robiliśmy i w ogóle ja se jechałem i ty nagle zacząłeś się drzeć, a mi zaczęło szarpać Vistulą i się okazało, że koła się rozkroczyły.
A, no tak czasami jest, no.
Ale powiem ci, ta renówka, ja pierdzielę, ja to jestem z niej zadowolony. Ale ona się prezentuje, chłopie.
Pomyśl, pomyśl jak dużo roboty będzie teraz, będzie roboty z prasowaniem tego wszystkiego, z zbieraniem.
Ale... No dużo będzie, ale właśnie dlatego dobrze, że my pomyśleliśmy zawczasu i wybraliśmy e, ciągnik z turem, tak?
Tragedia.
Bo teraz wyobraź sobie, że miałbyś te bele wszystkie sześćdziesiątką ładować.
No tak. Ale to znaczy
Wyobraź sobie.
sześćdziesiątka idzie do, idzie na sprzedaż, myślisz?
No nie wiem, czy na razie na sprzedaż, ale już mamy taki dodatkowy zapas, jak nam tam pieniędzy na coś przy, e, przy zabraknie, no to te, te chłopy nam dawali dwadzieścia coś tysięcy za nią.
No, to sześćdziesiątka pójdzie.
Pamiętasz?
No i dru-, druga sprawa, że chłop czter-, czterdzieści za Vistulę proponował.
No to Wistu, ale Vistula na razie jest nam potrzebna, a sześćdziesiątka już jest tak mniej potrzebna, bo mamy trzydziestkę, mamy, mamy renówkę, więc jest, wiesz, jest taki spoko zapas.
No tak, no ale to... No tak, tak.
Yy, tylko czekaj, czym będziemy belować, bo trzydziestka belarki nie pociągnie chyba.
sześćdziesiątką.
Sześć, sześćdziesiątka myślisz pociągnie belarkę?
A dlaczego nie?
Ciekawe, no nie wiem. No i ewentualnie wtedy jedna osoba mogłaby, wiesz, belować, a druga osoba by latała renówką, od razu zbierała, nie?
Dawaj.
Więc to by było spoko usprawnienie.
Rozkładaj rurę.
Dobra. To by było duże usprawnienie, zdajesz sobie z tego sprawę.
Czekaj, bo...
Tak na spokojnie możesz sześć siedem na godzinę jechać.
O, elegancko. Elegancko, że tak to powiem, elegancko.
A ile masz tam jeszcze miejsca na przyczepie?
Mało.
Mało?
Gdzieś, no.
To wiesz co?
Zaraz będzie deset.
Bo mi się nie zmieści. Będziesz musiał jechać, yy, najwyżej nie wysypuj, tylko zostaw na podwórku tą przyczepę i podjeżdż drugą, nie?
Mhm.
I od razu możesz zobaczyć, jak tam tym chłopom idzie, czy oni już tam dali radę, nie wiem, zerwać tą ziemię i w ogóle.
Dobra. To ja jadę i podmieniamy.
Dobra. A ja tutaj dokończę.
Ale ty masz mało, ile tam masz miejsca w tym?
No teraz mam full miejsca, mam pięć procent dopiero, ale... Ty! A może ja bym to, ja może ja to zbiorę?
Ty to...
Jak myślisz?
Dobra, to dla wszystkiego podepnę przyczepę i najwyżej mi powiesz, ja podjadę.
Dobra, ale już podepnij w ogóle, bo i tak się przyda, no nie?
Nie? Tak, tak.
Ona się przyda, jak będziemy na kolejne pole jechać, ale... Ale mimo wszystko.
To nie będę przyjeżdżał zawczasu może.
No to nie przyjeżdżaj, żeby paliwa nie palić. Tam możesz popilnować tych chłopów, czy oni dobrze robią i w ogóle.
No to na pewno, słuchaj.
Obowiązkowo trzeba. Dobra, a ja tutaj przejadę.
No ja tam wiem.
Bo to już, bo to już nie jest na pełny header, no nie? Więc myślę, że mogę zebrać.
Mhm.
Mam szesnaście procent, tak około dwieście pięćdziesiąt litrów w zbiorniku.
Eee, myślę, że starczy, wiesz?
Myślę, że jest szansa na to, że będzie git.
Jak pełny przejazd, wiesz, ponad, robiłeś ponad pełny przejazd, nie?
No i, i ponad było, nie? W sensie...
No.
Dobra, da, da radę, zmieści się raczej.
Tak, tak, tak.
No, ale i tak podepnij, podepnij, bo się przyda na kolejne pole zestaw już przygotowany.
Dobra, to ja... Mhm.
To od razu się ruszy. Tylko z tymi chłopami może.
Czekaj, teraz na które, na które pole ty chcesz jechać?
No właśnie nie wiem, może byśmy na te moje pojechali gdzieś tam. A może byśmy skosili, bo te, te pole, co ja kupowałem od chłopa, te za dwadzieścia cztery tysiące, co kupiłem ze zbożem, to one nie było koszone jeszcze.
No. A, ty masz jeszcze te pole, ja zapomniałem o nim.
No tak, ja też o nim zapomniałem właśnie, kurczę. Bo to tak odkładaliśmy, odkładaliśmy, najwyżej tam skoczymy, nie?
To jedziemy tam. Pewnie.
Dobra. Na, na spokojnie się zmieści, bo już tutaj ten, te, ten ostatni tutaj przejazd już mało sypie.
Czekaj, gdzie jest druga przyczepa? Sąsiada, gdzie druga przyczepa? O, w pieruny, ty, oni już dużo zrobili tutaj.
Oj kurde. Co ty gadasz?
No chłopie.
O, no to, to jak tak, to wiesz co? To ja zamiast ten, zamiast jechać na drugie pole, to od razu pojadę na podwórko Vistulą yy, i się zatankuję i od razu i w ogóle, no nie? Zanim pojedziemy na tamte pole.
Ja już tam na drugie pole jadę.
Dobra, to już jedź, a ja jeszcze zajadę się zatankuję. Chyba że wiesz co? Zaczekaj na mnie najwyżej w chałupie, to razem tam się z nimi rozliczymy i w ogóle pogadamy.
No. No dobra, spoko.
Dobra. No dobra widzowie, to ja na razie tutaj, to ja na razie tu się z wami żegnam.
Spoko, spoko, jestem na podwórzu.
Dobra, to wracamy tam kurczę na podwórko. Dziejuś, a ty tam jesteś?
Jestem, ale chłopie, co oni tu odwalili?
Co odwalili?
No odwalili lipa jak, nie wiem.
To znaczy?
No lipa jak sam skurczybyk.
No weź mnie nie strasz.
No chodź zobaczysz, przyjedź tu.
No jadę już.
Kogo ty wziąłeś do roboty?
No serio coś źle zrobili?
No chłopie.
No nie strasz mnie.
Czym mieli podwórko po- wyłożyć?
No żwirem?
No, oni twierdzą, że piaskiem.
No nie pierdziel.
No piaskiem jest całe podwórze.
No to, no to nieźle. No to ja od razu mówię.
Po, I to takim plażowym, nie?
No to możesz, możesz im powiedzieć, że im nie płacę nawet za to i że mają to sprzątnąć dzisiaj.
Po kostkę, po kostki. Ja kroka dałem, po kostkę się zapadłem.
No i dobra, ja jadę.
Rozumiesz to?
Ja jadę i od razu mówię ci, że wywaleni są.
No to nie wiem, skąd ty wziąłeś taką ekipę?
Od razu mówię ci, że wywaleni na kopach są.
Sąsiad, na... myślałem, że ty serio załatwisz jakąś dobrą ekipę.
No ale przecież jeszcze, jeszcze przecież zanim pojechaliśmy na pole ustalaliśmy, że ma być żwir wysypany.
No to dla nich żwir, no to jest piasek.
No to świetnie.
Rozumiesz?
No to sądzę, no ty tam pojechałeś, nie wiem, nie pilnowałeś ich.
Kretyny. A co miałem ich pilnować?
No to nie wiem, moim zdaniem tak samo ty odwaliłeś w tym momencie.
Ale co miałem, co odwaliłem?
No odwaliłeś manianę, no miałeś pilnować chłopków, tak?
A to ile oni mają lat? Pięć? Żebym ich chodził pilnował?
Nie wiem.
No już bez przesady, sąsiad.
Dobra. Nie no, jaja se robiłeś.
Dobry prezes.
<laughs>
Kurde, panie, wiesz pan, że sąsiad mnie nastraszył, mi tu pierdzielił, żeby żeście mi całe podwórko piaskiem wysypali zamiast żwiru.
Witam. To wysypali, ale drugie.
No, to, to, nie po Bożemu.
Jak to drugie?
Co drugie?
No, te jest żwirem, a drugie piaskiem.
No dobra, chłopie.
Dobra, żartują sobie.
Ojej.
Ja pierdzielę, panowie, dobra. I były jakieś trudności, coś, jak, jaki tu koszt będzie tego? Tej, tej przyjemności.
No, miało być piętnaście.
Ale dobra, panie, jedna nieprzyjemność, jedna jest jedna nieprzyjemność. Chodź pan zobacz tam. Na wjazd tutaj.
Jaka? No.
Bo tutaj sąsiad tak płot zrobił, że tego się inaczej też zrobić nie dało, nie?
Co zrobił? Co zrobił?
No dobra, no ale co, no źle nie jest, tylko wąsko trochę, ale to, to już my sobie damy radę.
Dobrze jest.
Trawkę trzeba będzie odsiać.
Ja bym szczerze na państwa miejscu, a ten o jeden płot wziął, wywalił
No tak się zrobi.
Spokojnie.
i byłoby elegancko.
Dobra, spokojnie.
Spokojnie, tu kiedyś będzie metalowy wielki płot, panie, z bramą na pilot.
My i tak, my płot, my płot będziemy przebudowywać akurat, ale to czekamy na inwestycje, że tak powiem, nie?
Tu będzie wszystko
Dobra, panowie, no
No wiadomo.
nie tak jak teraz.
to, ale powiedzcie mi, jaki koszt będzie za to?
Tylko tak szczerze.
szesnaście, bo trochę więcej żwiru wyszło, no.
szesnaście tysięcy?
Nie no, tyle to nie.
szesnaście.
szesnaście tysięcy, no.
Nie, no dobra, no w
Więcej niż nawaliliśmy żwiru
Uuu.
porządku.
poszło.
W porządku, dobra, to ja wam przelew już robię. Podacie mi numer konta, to ja wam przelew robię. Sekunda i...
Tak.
To podawaj go.
Proszę. Proszę bardzo.
Dobra. Ja już tu przelewam.
Dobra, powinno dojść, już powinniście mieć. No i co, panowie, no dziękuję wam bardzo.
O, o, moment, sprawdzę.
Fajnie, profesjonalnie wykonana robota, w szybkim
Dobra, jest.
Bronsia, dziękuję ślicznie.
tempie. Oczywiście szufla, szufla
Dzięki chłopaki.
Dobra, szufla.
panowie.
Serio, kawał dobrej roboty.
Szufla.
Dwa.
Super jest, naprawdę, jestem zadowolony. Sąsiad, ty chyba też, prawda?
Kawał dobrej roboty. No, serio, fajnie jest.
No od razu inaczej, kurde, i przejrzyście ładnie wygląda.
Tylko trochę w, bu- w buty będzie wchodził.
Nie, no zobacz, jaki to ubity, no twardy chłopie. Tu normalnie zboże można sypać jak na klepicho.
A to jak... A jak po czasie, po czasie będzie taki sam?
Tutaj wapnem było jeżdżone, więc to panowie tam powinno być też wszystko dobrze.
No. Ja, to, ja się sąsiad zastanawiałem, czy by w ogóle betonem tego nie wylać w ogóle, ale to by schło długo i w ogóle.
Elega elegancko.
Ale tutaj, tutaj jeszcze walec był w ogóle, nie?
No tak już to kostkę trzeba nie położyć.
I tutaj wszystko było ubijane. Jak nie, to tak ubijane po prostu robiliśmy.
No. No i dobra, no i dzięki panowie. Podoba mi się.
Nie ma problemu.
Tutaj trzy i pół tony jeździło po tym.
Trzymajcie się, trzymajcie się.
Luks, luks zrobione, fajnie
trzy i pół tony po tym
Polecamy.
wygląda.
jeździło.
Ty, ale sąsiad z czasem, z czasem
Polecamy się na przyszłość, na razie.
No.
kostką.
Tak, z czasem kostką wyłożymy. Ale to wiesz,
Jak coś, panowie, to piszcie, my z chęcią
Dobra.
kostka to jest większa, większa
przyjedziemy i kostkę wyłożymy.
Dobra.
inwestycja, także na razie dobrze, że jest tak jak jest.
A właśnie, jak będziecie chcieli coś budować, może coś takiego, to zawsze mamy dobre kontakty, możemy
To mi się podoba. Dobra, do widzenia, do
Dobra.
komuś nawet ogarnąć.
widzenia, do widzenia panu.
Dobra. Dobra, trzymaj się na razie.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia.
Pa, sąsiad.
Podoba mi się. A tobie?
Jedziemy na pole.
No jedziemy kosić dalej.
Jedziemy na pole.
Dobra, widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, a kolejną część, kolejną część żniwowania zobaczycie na kanale u sąsiada.
Podoba mi się, kurde. A, to już kończy odcinek.
Trzymajcie się, cześć i łapatki.
Trzymajcie się, cześć!